Siemano, jestem RafczesTV, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaczynamy nowy projekcik, a raczej robimy małą powtóreczkę ze streamów z ostatnich dwóch tygodni, gdzie zaczęliśmy nową przygodę rycerzem, bez tibia coinów, bez skilli, bez pomocy w sensie itemów od innych ludzi, graczy, widzów. Nieważne, sto procent zdobywamy sami. Ewentualnie gdzieś tam jakieś zadania na pewno będziemy robić wspólnie, no bo na tym polega moje streamowanie, że razem wspólnie się bawimy, ale przede wszystkim tym rycerzem wszystko chcę zdobyć sam. Ekwipunek, skille i tak dalej, i tak dalej, także będziemy się bawić. Przede wszystkim tą serią chciałbym pokazać niektórym ludziom, że bez wkładu tibia coinów z odrobiną wolnego czasu da radę sobie jakoś tam pograć, dać sobie radę, robić profity i przede wszystkim nie inwestować tego hajsu realnego w tą oto gierkę, żeby ten stereotyp, że tylko na tibia coinach można grać, oczywiście można grać również bez. Oczywiście wygląda to o wiele wolniej, ale również przyjemnie. Ja naprawdę bardzo fajnie się czuję. Stan tej postaci na dziś, czyli po czternastu, czekajcie, zaraz wam powiem, po, przepraszam, po szesnastu dniach treningu na offline, po szesnastu dniach odbierania nagród, postać wygląda tak. Nie gramy codziennie, nie gramy codziennie, oczywiście tylko gramy na streamie. Mamy trzydziesty czwarty level, piąty M level, siedemdziesiąt trzy na sześćdziesiąt sześć. Oczywiście tutaj jest moja lojalka trzydzieści procent Legion i generalnie tak moja postać się prezentuje ze skillami. Mało tego, odbierając nagrody od Pinata Dragona zdobyliśmy te oto dwa przedmioty. Niestety przez to, że w tym presecie, w tym profilu tej postaci nie mam ustawionego hotkeya pod auto screenshot, więc nie mogę wam tego udowodnić i sam w sumie się zastanawiam, czy to rozdać, czy sprzedać, aczkolwiek ten key od z każdym dniem kosztuje coraz mniej, czyli teraz generalnie jakbym sprzedał, to bym miał trzysta ka z tych dwóch kluczy. No i chciałbym zachęcić oczywiście, żebyście się bawili tymi niższymi levelami w ten oto event. Także napiszcie w komentarzu, co mam zrobić z tymi kluczami, czy sprzedać na markecie, czy po prostu rozdać kiedyś tam e, widzom, no bo sam po lokomotywę nie dobiegnę na tym levelu, e, także manta e, nie odblokuję. Także tym słowem wstępu cofamy się do ósmego levela, a nawet się cofamy wcześniej do Dawnportu, gdzie zobaczycie, jak zdobywałem pieniądze. Właśnie tak mój ekwipunek się teraz prezentuje. Wiem, że szału nie ma, dupci nie urywa, ale naprawdę teraz na koncie mam tylko pięć tysięcy golda, także nie za wiele. To cofamy się na Dawnport. Dawnport, czyli ósmy level, wbijamy jak najszybciej, jak nam wygodnie. Oczywiście w opisie tego filmu tam wszystkie linkacze, jak wykonać questy, ale podstawą na Dawnporcie jest to wykonać Legion Helmet Quest, bo bez tego helmetu nie zdobędziecie pierwszego golda na świecie i bez tego helmetu na pewno nie zdobędziecie fajniejszego ekwipunku. Także na sam początek biegniemy na Legion Helmet Quest. Będąc na menu się nawet nie zastanawiamy, kupujemy kilka sztuk baków Apple Size i próbujemy ujarzmić osiołka. Będzie to nasz pierwszy mount i w ten oto sposób na pewno będziemy ciutkę szybciej biegali. Później Swamp Trolle, nie żadne Stone refinery, nie żadne krokodyle, Swamp Trolle. Lecimy na Swamp Trolle na Port Hope, zbieramy Medicine Pouche i zdobywamy pieniądze, a przy okazji jeszcze delikatnie podreperujemy swój level. Po chwili zaczęło mi się już tam delikatnie nudzić, także pobiegliśmy sobie na krokodyle. Nie zapomnijcie wziąć sobie tutaj taska. Jeśli gdzieś po drodze spotkacie żółwia, najlepiej żebyście ich nie spotykali, bo mając czterdziestego szóstego klaba to jednego żółwia będziecie bić około minutę, ale jak już zabijecie żółwia, to liczcie na to, żeby Turtle wam wypadł, który jest również bardzo, ale to bardzo dużo wart. Kolejną opcją, mając już ten siedemnasty level, mając troszeczkę pieniędzy w depozycie, jak możecie zauważyć, również mamy no, taki ekwipunek jak później na trzydziestym którymś levelu, ale do czego biję? Kupujemy kilka stealth ringów, bierzemy ze sobą kolegę lub idziemy po prostu sami, możemy się pobawić jako odskocznia również na tarantulach. Generalnie na tarantulach profitu nie będziecie mieć, ale jest tutaj całkiem spoko hajsik. Y, exp. <laughs> No i później znów wróciliśmy sobie na Swamp Trolle, jak możecie zauważyć na Best Trackerze zbiliśmy siedemset dwadzieścia dwie sztuki, nawet lekko ponad i wlociliśmy około chyba czterdzieści ileś Medicine Pouchy. Sami ocencie, czy to jest dużo, czy mało, generalnie bez żadnego preja tutaj biegaliśmy, nie było żadnego eventu na lota. No i tak po prostu na luzie. Mi się wydaje, że kiedyś troszkę więcej tych itemów tutaj leciało, no ale może mi się wydawało lub po prostu ja nie miałem takiego farta. Następnym miejscem, z racji tego, że mieliśmy już tego sześćdziesiątego trzeciego klaba, lepszą broń, postanowiliśmy, że pójdziemy sobie na krokodyle, ale nie będziemy bić krokodyli, tylko pobiegniemy na, e, w podziemia, na samotno i będziemy próbować zabić sobie kilka e, żółwi oraz blood crabów. Generalnie z żółwi całkiem nieźle, tutaj nawet widzowie, jak możecie zauważyć, próbowali mnie straszyć dragonem, pozdrowienia dla Nigolda. E, I z żółwi, jak te turtle wylecą, jest całkiem spoko z profitem, a z blood crabów, jak sami dobrze wiecie, również z tym skillem się nie opłaca tego bić, bo bijemy je bardzo dużo. Blood craby i żółwie mają wysokiego defa, także nie słuchajcie się ludzi, którzy piszą wam, żebyście na dwudziestym levelu biegli na Marianę i tam bili. No chyba że macie setnego, setnego skilla, no to może wtedy, ale mając sześćdziesiątego to nie ma sensu, nie ma sensu, także najlepszą opcją do tej pory są swamp trolle do zarobku. Pod namową widzów poszliśmy na te Stone refinery. Każdy tak poleca, każdy mówi, no ale ja wiedziałem, że tutaj naprawdę będzie jedna wielka klapa. dwudziesty czwarty level, sześćdziesiąty szósty klap. Jak możecie zauważyć, te Stone refinery bijemy bardzo długo, czyli dalej do tej pory bardziej się opłaca bić, bardziej się opłaca bić e, Swamp trolle. No i możecie zauważyć, że tutaj jak Rafczes biega na tych Stone Refinerach, to zaczynają się tutaj C C-ki respić na ziemi. Oczywiście jest to donate od widzów, od widza, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Oczywiście te C C-ki zostaną rozdane na specjalnym streamie z okazji dziesięciu tysięcy subskrypcji, bo ja się trzymam zasady żadnego wsparcia finansowego, T C-ków, itemów, nieważne. Gramy od zera, sami się staramy wszystko zrobić, także chwilę pobiegaliśmy na Stone Refinerach, no i szału nie było, pupki nie urywało. Generalnie jak dla mnie średnio się tutaj opłaca biegać z niskim skillem i raczej no z niskim skillem. Jakbyśmy mieli wyższego skilla, to na pewno na tym levelu byłoby lepiej, ale jak mamy niższego skilla, to naprawdę bijemy te Stone Refinery, jak możecie zauważyć, bardzo, bardzo długo. To bardziej przypomina, jakbyśmy trenili na nich, niż jakbyśmy po prostu sobie tutaj chcieli poekspić. No i znów wrócili, wróciliśmy na Tarantulę, jeszcze kilkukrotnie na pewno będziemy tutaj sobie wracać, dobijać taska. Raz akurat ubiliśmy bossa, to wypadły nam Night Legi, jak mogliście zauważyć, również zupgrade'owaliśmy sobie troszeczkę ekwipunek, Medicine Pouche zostały sprzedane, także sporo gotówki nam wpadło do kieszeni. Później, później wpadliśmy na nomady. Jak możecie zauważyć, dobijamy tutaj bestiarkę, bo naszym celem było wbicie bestiarki na tych nomadach, żeby już później tutaj nie wracać. Na pięćset nomadów wypadły nam dwadzieścia cztery rawbelty. Sami ocencie i napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Mi się wydawało, że kiedyś troszeczkę częściej te rawbelty wypadały, bo biegaliśmy tutaj na pewno dwie godziny. Na pewno dwie godziny. Hunt Analyzer pokazuje godzina pięćdziesiąt, ale ja nie wiem, czy gdzieś tam po drodze się nie wylogowywałem i nie robiłem przerwy, także głowy sobie nie dam uciąć, ale yy, jestem jednego pewien. Dobiliśmy tutaj bestiarkę z dwudziestoma czteroma rawbeltami, które oczywiście później zostały sprzedane, żeby dalej sobie gdzieś tam yy, mieć hajsik na potionki i inne zabawy. Kolejnym miejscem są Carniphile. Oczywiście jak już tutaj będziecie, to biegajcie najlepiej na tym pierwszym poziomie z tymi swamplingami i zbierajcie wszystkie itemy z tych swamplingów. Wtedy naprawdę będziecie mogli na tych Carnip Hillach sobie spoko e, zarabiać i profitować. Samo bieganie na Carnip Hillach, jeśli wam nie wyleci Fist on the Stick, to jest średnio opłacalne. Szybko się wbija taska, to jest prawda, ale z hajsu na pewno nie będziecie tutaj zadowoleni. Ja takim rycerzem, który teraz miałem trzydziesty level i siedemdziesiąty pierwszy Narkłe został sponsem, pozdrawiam, i siedemdziesiąty pierwszy club, to wychodziłem bardzo często na zero albo delikatny plus. Chwilę też tutaj biegałem z kumplem, było przyjemniej, ale z niskim skillem na pewno tutaj majątku się nie dorobicie, no chyba że będziecie biegać na tych woodlingach. Kolejnego dnia, kiedy akurat piętro wyżej było zajęte, ja biegałem sobie na samym dole, chciałbym powiedzieć trzydziesty trzeci level, siedemdziesiąty drugi club i profit na pięćdziesiąt minut tutaj biegania tylko i wyłącznie sześć ka. Także możecie zauważyć, że No, balansujemy na granicy, no, jest jakiś tam profit, no ale nie jest on jakiś mega duży. Z expem jest tutaj całkiem, ale to całkiem przyjemnie, bo tutaj akurat w tym miejscu pokazuję sto expa na godzinę, a chyba w rekordowym gdzieś tam jak fajnie siadały hity, to mieliśmy chyba sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt nawet k expa na godzinkę. No i ostatnie miejsce, trzydziesty czwarty level, siedemdziesiąty drugi club, czyli później sobie tutaj pobiegliśmy, no i, no i jakoś ten lot tutaj nam nie poszczęścił, bo tych Amazonek wbiliśmy prawie dwieście sztuk, Valkyrie sto trzydzieści i z lotem czterdzieści dwa ka. Zawsze to jakiś profit, ale generalnie tutaj z expem jest stosunkowo słabiutko. Także drodzy widzowie, ja na tym kończę ten odcinek. Pierwszy, trzydziesty czwarty level w tej oto odsłonie, bez tibia coinów, bez pomocy, od zera. Także napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej serii, bo dużo osób na streamie pisało, żebym zrobił takie krótkie streszczenie. No generalnie napiszcie, co tam sądzicie o takiej krótkiej i mam nadzieję, że dla was treściwej sklejce. Mam nadzieję, że nie jednej osobie to pomoże, bo jeśli nie macie pomysłu, gdzie latać, albo wszyscy wam proponują, żebyście już na ósmym levelu biegali na dragi, no to powiedzcie takiej osobie, żeby się pukła w główkę. Także drodzy widzowie, dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę, jeśli jesteście nowi, zostawcie suba, no i oczywiście wszystkie propozycje co do tej serii możecie pisać w komentarzach. Oczywiście ta seria będzie dalej kontynuowana na streamach na żywo. Także do zobaczenia na najbliższym streamie. Yo!